Modelarskie Kowadło, witam moich widzów serdecznie. Kolejny raport z prac na Pan- Panzer trzy Ausf L z firmy Tamiya w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Jak widać, główny kolor y, jest już położony. Przypominam, że jest to farbka A K sto dziesięć dwadzieścia pięć German Grey. W przypadku tego modelu, jak i też popiersia, przerzuciłem się na pędzle od Mirage Hobby i muszę przyznać, przepraszam, że są one minimalnie lepsze od renesansów. Oczywiście będę jeszcze teraz starał się wypatrzyć jakieś braki w farbce, które uzupełnię. Już teraz, nawet tak patrząc troszeczkę pod słońce, widzę w kilku miejscach widoczne braki. Trzeba je uzupełnić, a i owszem, bo tak, następny etap to po poprawieniu farby myślę nałożę kalkomanie, których są aż sztuk trzy. No i potem będę systematycznie domontowywał narzędzia, które tu są, liny. Ten otwór nie wiedziałem, do czego jest, ale patrzę w instrukcję i on tutaj jest na liny. No, które też oczywiście zostaną zamontowane. No i kiedy wszystko będzie zamontowane, poddam model pewnym zabiegom weatheringowym, bo dlaczego by nie? Użyję pewnie głównie dry brusha, pewnego brudzingu i będzie to model nie z frontu bezpośrednio, tylko z tego, co wypatrzyłem w internecie, dzięki też kolegom z Brit Modeler. Będzie to model z ćwiczeń z Francji w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim. No i mógłbym w sumie na ten moment zakończyć. Może będzie jeszcze krótki filmik po zamontowaniu narzędzi i do ułożeniu kalkomanii. Nowych widzów zapraszam do subskrypcji, a Was do komentarzy, za które dziękuję, oraz do obserwowania TikToka, Facebooka, Instagrama i przede wszystkim, a nade wszystkim Blogspota, wszystko pod zbiorczą nazwą Modelarskie Kowadło. Tam możecie znaleźć szczegółowe informacje z budowy poszczególnych modeli. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!